Witajcie w moim szóstym odcinku z serii Minecraft. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować latarnię e, ze szkła. No to poka- pokazuję wam. Tylko, o, widzicie, tam już trochę zbudowałem i będziemy kończyć. Mogę wam powiedzieć, że będzie miała wysokość sześćdziesięciu czterech bloków i będzie drapaczem chmur. O, tam widać, jak już jest ponad chmurami. Bo tam są schody, jeszcze niedokończone, ale mniejsza z tym, tylko muszę sobie włączyć tą nieśmiertelność. O, widzicie? I się tak, do, i tak lecę do góry. Widzicie, jest cała ze szkła, a tam schody dokończę i tam jest jeszcze takie podejście z ziemi, drewniane drzwi. Póź-, później wam pokażę, tylko muszę... O, tutaj. Właśnie muszę tylko, jak dokończę już ca-, ca-, cały ten szkielet tej wieży, to wyleję lawę i, i pomiędzy schodami. I nie martwcie się, one są z cobblestone'a. A drewniane się właśnie, to drewno to jest materiał łatwopalny, więc na pewno się podpala. A cobblestone, no wiecie, jest, no, jest po prostu lepszy niż drewno, bo jest odporny na lawę i tyle powiem. O, jak widzicie, mam dużo szkła. Bo to ma być ze szkła, żeby tą lawę było widać. To znaczy, Jezu, co ja mówię? No to, to jest latarnia, no. Ja to tak nazywam. Ja nie wiem, jak to wy nazywacie, ale ja to nazy- nazywam latarnią. A, i mnie, i, i, w, i chyba w, i w odcinku czwartym pokazywałam wam tego pieska, ale wy mnie, ale wy nic nie napisaliście, wy nic nie napisaliście w komentarzach. No to mój kolega wpadł na fajny pomysł, żeby go nazwać Roger. Ja go nazwałem Roger. O, Roger gdzieś jest tam, gdzieś tam pomiędzy. Nie martwcie się, żyje jeszcze, żyje. No, dobra, nieważne. Tylko muszę... O, dobrze. Hop, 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 hop. No, okej. Mam nadzieję, że ta, że ta, e, że ta, że ta latarnia e, dobrze mi wyjdzie. W sumie napiszcie mi w komentarzach, jak wam się podoba. Bo ostat-, bo jak ostatnio widzę, to nikt mi nie pisze komentarzy. To jest właśnie dziwne. Czemu mi nie piszecie komentarzy?
Czemu nie stawiacie kciuków? Albo w dół, albo w górę. No to jest właśnie dziwne. Tylko muszę... O, tutaj robię... Co to? Słońce już idzie? A, i mam łóżko, żeby się przespać. Chociaż na szkle się nie da położyć, więc na dół zlecę. Bo jestem nieśmiertelny. Tylko muszę to sobie szkło, o, tutaj sobie włożyć. Już trzy minuty nagrywam. Ale w trzy minuty... Znaczy ja robiłem tą wieżę poza wizją. Bo tak to by mi zajęło, oj, długo, długo, a wiecie, że mam limit. Może kiedyś mi go zdejmą. Chociaż dzisiaj sobie konto zweryfikowałem, więc może będę mógł dłuższy, nie wiem. Może w przyszłości będę miał, ro-, będę robić dłuższy film. Wiecie co? To ja szybko się pójdę, to ja szybko pójdę spać. Geronimo! Przeżyłem. No, jest dzień. No to mogę dalej kończyć. O, widzicie, to są jedne drzwi, schody. O, tam, tutaj ma się wylać lawa, pokażę wam, ale tak idzie, idzie, idzie. Wiem, trochę dziwne schody, takie zaplątane. Tylko wspinam się. No i dalej nie ma, tylko muszę się wspiąć. Gdzie to jest, był ten... O, widzicie? To jest jakiś czarny, bo nie wiem, czemu to jest czarny. Napiszcie mi w komentarzach też. Hop, hop, hop. O, i ostatnie piętro będzie. Chyba nawet nie będę musiał zatrzymywać nagrywania. Może będę, może nie. No to mamy już całość zrobioną. No to cześć, brać cobblestone'a, pokażę wam, co chcę zrobić. Jezu, jaki ciemny! <laughs> Ale nie, no to fajnie wygląda, tylko ech, muszę tak to trochę... Yy, najpierw zrobię taką obudowę, a potem będę już tak na, naprawdę działał. O, wziąłem pochodnie. Może pochodnie coś poskutkują. Nawet pochodnie nie działają. A to dziwna sprawa. Ale ja nigdy się z takim czymś nie spotkałam w Minecrafcie. E, więc może to za wysoko zrobiłem, może nie. Szeroko jest. Jezu, jaka wysoka! Wygląda, że niska, ale tak naprawdę jest wysoka, uwierzcie mi. Tylko muszę tutaj tak... Ech, no dobrze. Hop, hop, hop. No.
Dziwna sprawa. Chociaż to jest drapacz chmur, tak bym to nazwał. Znaczy grupa drapaczy chmur. Dobra. Eee... Wziąłem kilo? O nie, nie wziąłem, dobra, więc muszę być ostrożny, bo nie mam kilofa ze sobą ani innych narzędzi. Ale to jest dziwne, że pochodnia nie pomaga. Zobaczmy, ile, ile, ile już zrobiłem. No dużo, dużo. To jeszcze, to jeszcze raz to ob, ob, obuduję. Tylko to mi się tak trochę nie podoba, że jest czarnawe. To jest mroczne. Nie lubię takich mrocznych rzeczy. Hop, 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 hop. O Jezu! To jest drapacz chmur! Odkryłem to! Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. O. Tutaj muszę jeszcze budować. O, siedem minut nagrywam. A chmury mi tu lecą! Przeklęte chmury, przeszkadzacie mi, asio! Tylko muszę tutaj... Aaa, jestem w chmurze! Juhu! To jest chyba pierwszy... Chyba to jest... To jest, naj, to jest, chyba, to jest najdziwniejsza rzecz w jednym z moich odcinków. Ale muszę to jeszcze obudować. I będzie cacy. <laughs> Cacy. Tam już jest dobrze. O, już cztery. Dobra, to jeszcze to obuduję. I będzie dobrze, tylko... Hop, hop, hop. Dobra, tak może być. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba ta latarnia. Chociaż teraz zrobię tą gówno część. Już osiem minut nagrywam, jeszcze siedem. Chociaż to i tak dużo. Wydaje mi się, że chyba będę musiał zatrzymać nagrywanie, ale to wam, wtedy wam pokażę. O no. To by, to by tak schody były. Wiem, teraz się zajmę układaniem schodów. Uuu! Poszło. Bam, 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 ram, bam, bam, bam. O, to też muszę być ostrożny. Jezus Maria, no.
Na chwilę skoczę po, po kilof i wracam. Tylko muszę... Ech. No, dawaj, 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 szybciej, szybciej. Nie mam, mam, mam limit. No, dobra. Dobry Steve. Gdzie był ten kilof? Szybko szukam, szukamy kilofa. Nie, to, to go nie było. Gdzie ten? Dobra, zrobię go z, z, z. Dobra, mam patyki. Jezu. Chyba drewna nie mam. Boże jedyny. No, przecież zużyłem to, ten kilof, Boże. Może to nie wiem. To jest ziemia. Hmm. Chociaż w sumie mogę stworzyć skilo. O, kamienny stworzyłem. Dobra. Dobra. No to teraz szybko lecimy. O, Boże. To głupia chmura, jak, jak, jak śmiesz następywać na, na moje, na moją budowlę. Teraz muszę już teraz tak ostrożnie. O. To muszę tak ostrożnie robić. O. Dobrze, mam ten kilof. Dum, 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 dum. O. Wiecie, układanie schodów to nie jest taka łatwa robota, jak się wydaje. No Boże jedyny. Ile jeszcze będę musiał tych schodów? Dobra. No. No Boże, przepraszam was za to. No, no dobry, dobry. Teraz, teraz skupienie. Ile mi tam... No kur... Dobra, to jest bardzo upierdliwe. Są bardzo upierdliwe schody. Mu, muszę się wreszcie nauczyć, jak się układa te schody. Bo, bo mistrzem nie jestem. Od razu wam mówię. No kur... Przepraszam, że przeklinam. O, dobra, już. To ja nie lecę? Mogę latać, mogę, mogę. Dobra. Jest tylko jeden sposób, muszę... Muszę to tak, o tak, tak, tak. No.
A, to trzeba tak robić. No teraz już się nauczyłem, już się nauczyłem, jak się układa. No! W mordę jeża. Ech, będę musiał oświetlić. O, w... Kurry. Ile jeszcze mnie będą razy wkurzać te przeklęte schody? O, tutaj blok postawimy. O, i muszę oświetlić, bo to przecież pochodnie nic nie dają, ale w nocy będzie coś. Hop. Dum, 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 dum. No. Dum, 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 dum. Dobra, to ja zatrzymam nagrywanie i jak skończę, to wtedy wam pokażę. Cześć, witajcie z powrotem. Chwila, tylko kamerę ustawię. O. No dobra, cześć, wi- Cześć, witajcie z powrotem. Teraz wam pokażę moją wieżę po obudowie. Niestety to był problem. E, lawa zalała schody, więc em, się stworzyła nam taka spirala. A, a właśnie, e, więc e, pomyślałem, że, że drabinki, e, z, że, że drabinki zrobię. Tylko się prześpię i będziemy brać się do roboty. Szybko, szybko. Wiecie co, to drabinki postawię po- poza wizją, ale przyznacie, że fajnie wyglądały te spirale. Znaczy, prawie spirale, ale spirale. Tam się potwory palą. No dobrze, no to w tym odcinku byłoby już na tyle. No to pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i dawajcie pozytywne komentarze. No to do zobaczenia i pa!